Hej, w dzisiejszym filmiku chcę Wam pokazać, w co możecie się bawić na spacerze ze swoim psem. Więc tak, bierzemy trzy smakołyki. I tutaj moja koleżanka trzyma frytkę. Weź, stój, stój. I teraz ja... Fryta, Fryta, zobacz, mam smakołyki. I teraz rozrzucam je gdzieś tutaj, żeby ona je znalazła. Szukaj, Fryta. A. Dobrze. No, szukaj dalej, szukaj. Szukaj. No szukaj, o zobacz. Szukaj, szukaj. Szukaj, zobacz tutaj co jest. No, szukaj, szukaj, szukaj. Dobrze. Szukaj dalej. No, nie ciągnij, nie chowaj. No szukaj, szukaj. Znalazłaś? Dobrze. No, a teraz następną zabawą jest bieganie. Kolejną zabawą będzie przeskoczenie przez takie krzaczki. Fryta, chodź tu, hop. Dobrze. Frytka, Frytka, hop, hop. Hop, Fryta. Teraz będzie taki jakby taki trochę spacerek, kawałek spacerku, ale tak to będzie jeszcze zabawa. Tak, Frytek. Ojejku. Więc idziemy po takim czymś. Tam jest taki jakby taki lasek. Tak jakby. Chodź, Frytek. Kolejną zabawą jest coś takiego, że trzymamy w jednej ręce smakołyk i czy w tej, czy w tamtej, i piesek musi wyczuć, w której to jest ręce. Teraz pokazuję dla Frytki smakołyk. Wkładam z ręki i ona w której ręce jest smakołyk? W tej? Dobrze. No i to właśnie mniej więcej tak. Więc jest moja Frytka na spacerze. Wiem, że już są dwa spacery, nie, trzy spacery, ale każdy jest inny. <laughs> Bo wcześniej był w lesie, potem był w mieście, potem był z Martyną, a teraz jest z zabawami i z Patrycją. Pokażę wam ją. Tak. I z Frytką oczywiście i ze mną, bo ja zawsze to mówię. No a teraz tą przeszkodę Frytka będzie musiała pokonać, na nią wejść. I każde zainteresowanie... Ała, moje ucho. <laughs> Klikerem. Prawda?
Dobrze. Dobrze. Chwila, chodź tu. Frytka. Frytka. Dobrze. Oj. Frytka, a tutaj obejdziesz? O tu. Cześć. Chwila. Chodź tu, weź na to. Chodź tu. Dobrze. Masz. Masz. No i to jest właśnie ta zabawa. Kolejna zabawa jest aportowanie. <laughs> Wiem, trochę duży ten patyk. Ła. Dobra. Dobra. Zobacz, tak wiem, masz aportowanie. Muszę biec z nią niestety, bo jej nie spuszczę. A. Dobra, biegniemy. Czekaj, czekaj. Tutaj co ty zrobiłaś? Dobry pies. No i właśnie tak wygląda aportowanie z moim psem. Dobrze. No i właśnie tak mniej więcej wygląda każdy spacer z moim psem. Tylko wtedy nie nagrywam i jest mi... Oj, trochę <laughs> łatwiej, kliker. Trochę łatwiej. No i tak ogólnie, tak wygląda właśnie zabawy i takie tam rzeczy.